Uwaga, możemy zaczynać. Start!
Gratuluję tego obiektu. Mam nadzieję, że będzie on służył państwu, naszemu regionowi. I tutaj największe nadzieje kładę w tych dzieciach, które tutaj są. Już potrafią fotografować, oglądają wszystko bacznie i będą gospodarzami tego miejsca za kilkanaście lat. To dla nich to wszystko, między innymi z tego dzisiejszego Dnia Matki wynika taka dedykacja. A panie burmistrzu, Dzień Matki, za kilka dni też Dzień Ojca. Trzeba zaplanować coś na ten dzień, albo może panu zaplanujemy jako gospodarzowi, ojcu tego przedsięwzięcia. Wszystkiego dobrego. Niech to miejsce dobrze służy Uniejowowi i jego mieszkańcom.